Hodowli pana Artura Szczerbę, własność pani Agata Gil, koń jest synem Ogiera Rubin i klacz jasna po Bavarians.
Araba?
No,
To lepiej pójdzie.
No.
Przynajmniej do łóżka wejdzie i pogrzebie. Justyna, co będzie z połączeniem murzyna z ośmiornicą?
Kurwa, nie wiem.
Ja też nie wiem, ale zajebiście to brzmiało dlatego.
To jest bardzo dobre.
Ja dodam, że w rodzinie mam murzyna.
Tak? Ja też. Ja też mam.
Murzyna z Nigerii.
Moja kuzynka się, moja bardzo dobra kuzynka.
Było to czarny!
Czarny jak...
I to czarny.
Moja kuzynka pojechała do Afryki. No i to było, że jest jakimś tam Arabem.
Nie sprzedawał, ale...
Wiesz, w końcu Wysłała kuzynkę na
Nie wiedziała, kto to jest.
I wyszedł Eskimo.
Jak ja zobaczyłam to jej, ona urodziła dziecko, ja zaczęłam sobie taki nos, czarny jak asfalt. Ja mówię, kurwa, podobno jeszcze ten mąż to jest fioletowy. Nie czarny, fioletowy podobno. Byli, przyjechali, akurat mnie nie było jeden dzień,
Jak wyciągasz?
Ale potem bardzo sympatyczny, wyszedł człowiek. Ojciec się na niego patrzy, jak wiesz,
Może
Takie uszy na ziemi. Obręcz na szyi.
Sympatyczny.
Parę żuchw mu wisiało, takie ludzkie.
Po jednej stronie żuchwy, po drugiej stronie wysuszone uszy.
Tak, taki skalpel. Ale było okej.
No wiesz, no może jej akurat ten murzyn pasował.
Nie wiem, czemu na samym dworzu nie zgubna chata, nie? Ale
Może dobrze wachlował tą panią.
No. Z pewnością.
Dziękujemy i oceny konia Jaguar. Typ i budowa 8,3. Jak tutaj padło określenie, to taki koń, przykład konia, który dobrze poskładane, wszystko razem pasujące do siebie. W ładnym typie. Niczego nie za dużo, niczego nie za mało. 8,3. 8,0 to ocena za kondycję i przygotowanie i 7,3 za ruch. Przy czym znowu wstęp nieco lepszy od kłusa. W kłusie troszkę brakowało swobody łopatek i przednich kończyn.